Siemaneczko, z tej strony Prommekk, a dzisiaj gramy sobie w tryb Minecraft Murder Mystery, ale z challenge'em, ponieważ musimy chodzić tylko do tyłu. Wyszło, myślę, że śmiesznie, także zapraszam do oglądania. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, chociaż w sumie z wami się już witałem, nie wiem dlaczego robię to po raz setny, ale tak jak było w tytule, a raczej nawet, no w tytule na pewno jest, ale... Aha, no to się nie udało. To od następnej arenki, a ja wam w międzyczasie wytłumaczę, o co mi chodzi. W międzyczasie wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Chodzi tutaj o to, że muszę się poruszać tylko tyłem. Mogę oczywiście używać F pięć do tego. Mogę się poruszać tylko i wyłącznie tyłem. Dlatego sobie właśnie przebindowałem klawisze. Mogę oczywiście całe złoto i tak dalej, ale no. Zabrał, nie? To złoto. Dobra. Użyjmy F pięć, będzie lepiej, przyjemniej. Okej, złoto. Jakoś tak. I możemy sobie w sumie F O W powiększyć, żebyśmy coś więcej widzieli. No, no dobra. Lecimy do kasyna, bo lubię kasyno. W sensie marnować pieniądze na to, że mogę umrzeć. Cieszę się z tego powodu. Chociaż w sumie teraz, to, czy to mi jest potrzebne? Dobra, jak dwójka teraz spada, to dwójka teraz nie spadnie. Trzeba się pchać do tyłu. Aha, wisisz w powietrzu? Nie, nie wiszę w powietrzu, no ale nie wiem. Jakoś się na pewno da to obejść, tylko że nie wiem w jaki sposób. No ale no mniej więcej taka rundka testowa, widzicie jak to wygląda. Ja widziałem, że wiecie, że przed sekundą właśnie podszedłem do S C O M. Misklik, przepraszam was bardzo. Ale no w ten sposób to mniej więcej będzie wyglądać, że taki będzie odcinek yy, perspektywiczny. Tunel. No i cóż, no lecimy dalej, nie? Nie ma co. Się czuję, jakbym grał teraz z trzeciej osoby, że steruję jakąś postacią i ona musi wykonywać ruchy. No niesamowite. No, niestety mnie dopadło. Masz babo placek, jak to mówią, prawda? Masz babo placek. Gramy na mega przyjemnej arence, ponieważ gramy na arence, w której to możemy integrować, integrować, in-, ingerować bardziej niż integrować w apkę. To jest na przykład te wyzwania bokserskie śmieszne. Yy, złoto jest tam. Chcę po nie podejść. To zrobię szybciej, większą ilość razy niż ty, przyjacielu. Podnie ci to. Najlepsze wyniki jeszcze nikt. Dobra. Spam oczywiście musi być, super. To nie, to tak, to tak, to tak, to tak. To tak, to tak. No to tak. No ej, no ja nie mogłem tego kliknąć, widzieliście wszyscy. Nie, lubię, lubię tą minigrę. Yy, tu, tu. No aha, no i fajnie, fajnie. A chociaż się starałem, prawda? Bardzo niemiło. Zresztą tutaj gracze się zbuntowali. Bardzo niemiło to było. No ale dobra, gramy dalej, nie? Ostatnia ręka musi być zagrana, żeby te pięć sześć minut filmu chociaż było. No, jeszcze tylko, moi drodzy, tylko. Czy filmów do nagrania jest, ale niewinny, idziemy na moją ulubioną ruletkę. Winni. Tam chyba też było obejście, ale nie wiem, nie znam się. Możemy to zrobić tak bez teraz tej F pięć.
Tak pakować się po prostu na tyły. To nie, to nie. To, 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 to. Dobra, lecimy. O nie, tu jest tunel. A nie, to nie jest tunel. Dobra. Ha, jak stąd teraz wyjść na F pięć? No, ukazałem sobie e, niestety albo istety moje umiejętności. No dobra, no to cóż. Eee, cóż, no. Dzięki, cześć, no i pa pa.